Forza Horizon 5 z pewnością będzie absolutnie przełomową grą, gdy pojawi się w usłudze Xbox Game Pass 9 listopada. Tego rodzaju wyścigowa perfekcja nie pojawia się jednak z dnia na dzień. To kulminacja dekady dopracowania gry. Aby lepiej zrozumieć, jak powstała piąta odsłona, postanowiliśmy spojrzeć wstecz na ewolucję serii Forza Horizon.
Dzięki cieszącej się uznaniem serii Motorsport, Forza już wcześniej udowodniła, że jest naprawdę dobra w robieniu samochodów. Wszystkie pojazdy wyglądały niesamowicie, a do wyboru była ogromna gama w pełni licencjonowanych, pięknie odtworzonych modeli. A ponieważ każdym rykiem silnika i piskiem opon zajęli się eksperci, brzmiały doskonale. I do tego prowadziły się jak marzenie, dając pewność, że każdy samochód poruszał się z odpowiednią masą, dynamiką i mocą. Ale podczas gdy luksusowe tory wyścigowe profesjonalnego świata były doskonałym miejscem, by sprawdzić, co te demony prędkości potrafią, niektórzy gracze nadal czuli potrzebę wyjechania nimi w trasę. I w tym momencie wjeżdża ona, cała na biało, Forza Horizon. Nowa seria pojawiła się wyłącznie na konsoli Xbox 360 w 2012 roku dzięki nowo utworzonemu zespołowi pod nazwą Playground Games, w którego skład wchodziły talenty z elitarnych zespołów wyścigowych, takich jak Codemasters, Criterion i Bizarre. Nowo powstałe studio było idealnym kandydatem do nadania serii Forza zupełnie nowego kierunku, a tym kierunkiem okazało się być Colorado.
Gra skoncentrowana była wokół wyścigowego mega wydarzenia zwanego Horizon Festival, a jej otwarty świat i różnorodność wydarzeń były powiewem świeżości, który zaowocował stworzeniem nowego stylu gier wyścigowych, w których eksploracja i przygoda były równie ważne, co czysta adrenalina i emocje związane z rywalizacją. Choć i tych nie zabrakło. Gracze mogli zmierzyć się z każdym napotkanym zawodnikiem w ulicznym wyścigu na szybko zaimprowizowanej trasie. Bo czym innym jest dojechanie do mety na nieskazitelnie gładkim asfalcie, a czym innym zrobienie tego podczas wymijania się na autostradzie z porannymi kierowcami dojeżdżającymi do pracy lub zjeżdżanie ze zbocza góry. Forza Horizon od razu uczyniła z tej serii wizualnego pioniera, tworząc piękny świat i zapełniając go delikatnymi efektami świetlnymi oraz wszelkiego rodzaju misternymi detalami. Większość z nich prawdopodobnie byście nawet nie zauważyli, pędząc z zawrotną prędkością, ale mimo to sprawiły one, że świat wokół ożywał w sposób, w jaki nie było to możliwe w żadnej wcześniejszej grze wyścigowej. Krótko mówiąc, Forza Horizon pozwoliła serii zejść z utartej ścieżki i przekonać się, czym jeszcze może być gra wyścigowa AAA. I poza momentami, gdy twórcy dla bezpieczeństwa sprawdzali swoje lusterka wsteczne, to nigdy nie oglądali się za siebie.
Podczas gdy pierwsza Forza Horizon przełamała schemat, kładąc nacisk na swobodną zabawę, druga część gry postanowiła dodać do tego odrobinę kultury, przenosząc nas na kontynent europejski. Forza Horizon 2, która zadebiutowała na konsolach Xbox 360 i Xbox One w 2014 roku, połączyła skąpane w słońcu wzgórza południowej Francji z pełnymi skuterów ulicami północnych Włoch, tworząc nową, zróżnicowaną mapę, na której można było znaleźć wszystko. Od bujnych winnic po opuszczone doki i tętniące życiem pola pełne oszałamiających czerwonych maków. Już samo jeżdżenie po mapie sprawiało, że czuliśmy się bardziej wyrafinowani. Poważnie, ukończyłem jeden wyścig i nagle potrafiłem poprawnie wymówić je ne sais quoi i wiedziałem, którym widelcem powinno się jeść rybę.
Nowa mapa była nie tylko piękna, ale zawierała też 3 razy więcej terenu do przejechania niż pierwsza. Dodatkowo zniszczalne środowisko pozwalało na jazdę prosto przez krzaki i bariery, więc eksploracja tego ogromnego, nowego placu zabaw była łatwiejsza niż kiedykolwiek. Druga odsłona gry również zachęcała do tego, by mieć oko na tytułowy horyzont, bo dzięki dynamicznemu systemowi pogodowemu wycieczka w słoneczny dzień mogła szybko zamienić się w niebezpieczną podróż przez środek burzy. Ale przynajmniej mogliśmy wtedy doświadczyć wspaniałych nowych efektów świetlnych w czasie rzeczywistym, kiedy to reflektory naszych bolidów przecinały deszcz i odbijały się od kałuż w oszałamiająco realistyczny sposób. Chmury miały dosłownie srebrną poświatę. Ale mając przed sobą tak rozległy i barwny świat, szkoda byłoby zatrzymać go tylko dla siebie, prawda? Na szczęście Forza Horizon 2 pozwalała na płynne przejście od samotnej jazdy do sesji online, kładąc podwaliny pod tętniącą życiem społeczność Forza Horizon, która właśnie odpala swoje silniki w oczekiwaniu na piątą część serii.
Ta społeczność zjednoczyła się jeszcze mocniej w następnej grze dzięki wprowadzeniu trybu kampanii kooperacyjnej, który pozwalał wyruszyć wraz z trójką przyjaciół w niesamowitą australijską podróż. Forza Horizon 3 miała swoją premierę we wrześniu 2016 roku, ukazując się zarówno na Xboxie One, jak i na PC z możliwością crossplayu pomiędzy tymi platformami. Również w tym przypadku mapa świata była godna podziwu. Dwukrotnie większa od poprzedniczki, australijska mapa Forza Horizon 3 ustanowiła również wzór dla przyszłych gier, jeśli chodzi o różnorodność krajobrazu. Od jałowej, pomarańczowej ziemi na pustkowiach, po bujne lasy deszczowe, zachwycające wybrzeża i tętniące życiem centra miast. Australijski bufet all-inclusive miejsc, które można było odwiedzić. Co więcej, aby te mieniące się oceany wyglądały tak jak należy, Playground wymieniało się nawet notatkami z Rare, które akurat pracowało nad taką małą gierką o nazwie Sea of Thieves. Szkoda, że nie zapożyczyli też kilku pirackich kapeluszy i kul armatnich, ale i tak woda prezentowała się godnie.
A to obsesyjne pragnienie, by każdy centymetr gry był całkowicie realistyczny i przepiękny, doprowadziło do wielu innych niezwykłych przełomów również na Xbox One. Nagrano ponad 30 dni materiału filmowego dokumentującego australijskie niebo za pomocą kamer HDR, by udoskonalić jego wersję w grze. Było to naprawdę szalone przedsięwzięcie, które jakimś cudem udało im się przebić w nadchodzącej grze. Twórcy wykazali się taką samą dbałością o szczegóły również w przypadku samych samochodów. Zrobili tysiące zdjęć okładkowego Lamborghini Centenario, by stworzyć model w grze, który odpowiadał wszystkim 620 materiałom, z których wykonano prawdziwe auto. A potem musieli się już tylko zająć pozostałymi blisko 350 samochodami, z którymi gra wystartowała, nie wspominając o innych dodanych później jako DLC, takich jak na przykład kultowe rozszerzenie Hot Wheels. Wykonując szalone ewolucje na naturalnej wielkości torach Hot Wheels, wielu graczy mogło znów poczuć się jak dzieci, choć teraz nie musieli już wydawać z siebie dźwięku wrum podczas zabawy. Niby nie musieli, ale kto by im zabronił.
Kolejna Forza Horizon z numerkiem 4 osadzona została na skrawku Wielkiej Brytanii, który obejmował Lake District, Edynburg i Cotswolds. Pojawiając się w październiku 2018 roku, czwarta część wyznaczyła standardy dla przyszłych gier, będąc jednym z pierwszych tytułów, które trafiły do usługi Xbox Game Pass w dniu premiery. To dumna tradycja, którą piąta odsłona gry będzie naturalnie podtrzymywać. Tym razem dynamiczna pogoda w grze była powiązana z porami roku. Można było więc cieszyć się mroźnym śniegiem zimą, orzeźwiającymi deszczykami wiosną, palącym słońcem latem i jesiennymi ulewami w miarę upływu roku. Zmieniające się co tydzień pory roku sprawiały, że świat gry również nieustannie się zmieniał. Jeziora zamarzały, tworząc nowe szlaki, a nowe wyzwania pojawiały się w zależności od warunków pogodowych. Bardziej niż kiedykolwiek świat Forza Horizon był miejscem, w którym zawsze było coś nowego do odkrycia. Jednak tym razem największą zmianą na mapie nie była liczba kałuż, ale liczba graczy. Podczas gdy poprzednie gry umożliwiały graczom synchroniczną rywalizację o najlepszy czas z duchami zwanymi drivatarami, czy też z rywalami online, Forza Horizon 4 pozwalała im konkurować bezpośrednio we wspólnym świecie, w którym jednocześnie mogło przebywać do 72 graczy.
Podczas gdy seria Forza Horizon zawsze szczyciła się tym, jak pełne życia były jej otwarte światy, ta odsłona wrzuciła jeszcze wyższy bieg, zamieniając czwartą grę w ogromne centrum wyścigowe, w którym inni entuzjaści motoryzacji mogli się wspólnie ścigać. Taka samochodowa utopia, jeśli można tak powiedzieć. W dodatku ten i tak już tętniący życiem świat był stale odświeżany dzięki nowym aktualizacjom, takim jak rozszerzenie Fortune Island, które pozwoliło zabrać swój lśniący super samochód na niebezpieczne poszukiwania ukrytego skarbu, czy dodatek Lego Speed Racers, który nadał całości kolorowego, klockowego stylu.
Następnie pojawił się dodatek The Eliminator, który udowodnił, że nawet w takich grach można zrobić tryb Battle Royale, jeśli tylko twórcy wystarczająco mocno się postarają. A dzięki next-genowemu tuningowi Forza Horizon 4 dała nam również przedsmak tego, co Playground może zrobić, mając do dyspozycji najnowocześniejszy sprzęt. Ponieważ nawet w najciemniejsze, najbardziej szare brytyjskie dni gra wygląda oszałamiająco pięknie, działając w natywnej rozdzielczości 4K i 60 klatkach na sekundę na konsolach Xbox Series X i S. Ale nie musicie wierzyć nam na słowo. Członkowie Xbox Game Pass mogą pobrać czwartą odsłonę już teraz.
Co sprowadza nas do Forza Horizon 5, gry, która w zasadzie będzie taka sama jak poprzednie części, tylko jej wygląd, brzmienie i wrażenia z zabawy będą jeszcze lepsze. Kurczę, nie zaskoczyłoby nas, gdyby nawet pachniała lepiej. Piąta odsłona zabierze nas do słonecznego Meksyku, gdzie znajdziemy największą mapę w historii serii z bogatym wachlarzem różnych biomów, przez które będziemy się ścigać. Od ścieżek w bujnej dżungli, przez bagna godne Shreka, strzeliste grzbiety wulkanów, aż po senne nadmorskie miasteczka. Chociaż prawdopodobnie nie będą one aż tak senne po tym, jak rozpędzicie swoją furę w ich wąskich uliczkach. Zespół Playground po raz kolejny wpatrywał się w niebo, korzystając z setek godzin fotografii 12K, by zmontować prawdopodobnie najpiękniejsze niebo, jakie kiedykolwiek trafiło do gry wideo. Wraz z nim pojawiają się wszystkie delikatne efekty świetlne, dynamiczne wzory pogodowe i generalnie cała masa wspaniałości, których możemy się spodziewać po tej serii. I oczywiście wszystko to w 4K i 60 fps na Xbox Series X i S i z efektami ray tracingu dla trybu Forza Vista, gdzie będziecie musieli mocno się postarać, by nie zaślinić się na widok fotorealistycznych super samochodów. W pudełku z grą nie znajdziecie chusteczek.
A czy wspomnieliśmy, że gra będzie również oferować efekty dźwiękowe wykorzystujące ray tracing, by każdy dźwięk silnika wydawany przez Wasze pojazdy lub maszyny Waszych współtowarzyszy był doskonale odwzorowany, odbijając się od scenerii i trafiając do Waszych uszu tak, jak w rzeczywistości? Nie? No to właśnie to zrobiliśmy. Ale być może najważniejsze jest to, że Forza Horizon 5 zapowiada się na najbardziej społecznościową i łączącą graczy odsłonę serii. Bo jeśli nauczyliśmy się czegoś przez te wszystkie lata wspólnych wojaży, to tego, że sednem festiwalu Horizon są przyjaciele, których poznajemy na trasie. Przygotujcie się więc na to, że wasze grono przyjaciół się powiększy, gdy Forza Horizon 5 trafi do Xbox Game Pass na Xbox One, Series X i S oraz komputery PC 9 listopada. A jeśli planujecie przeskoczyć na Next Gen po świętach, wciąż możecie ją nabyć w dniu premiery na Xbox One, a następnie zaktualizować za darmo, korzystając z usługi Smart Delivery.
Tak pokrótce wygląda droga, jaką przeszła Forza Horizon od śmiałego spin-offu stworzonego przez błyskotliwy zespół deweloperów do jednego z najpotężniejszych konkurentów gatunku. Dzięki swojemu duchowi przygody, nastawionemu na społeczność multiplayerowej i obsesyjnej dbałości o szczegóły, Forza Horizon nie ma sobie równych i nie możemy się doczekać, aż ponownie wyruszymy w trasę już 9 listopada. Dajcie nam znać w komentarzach, na co najbardziej czekacie i nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału i kliknąć w dzwoneczek, by zawsze być na bieżąco z nowinkami ze świata Forzy. Na razie.